Cześć, z tej strony Artur. Chciałem Wam dzisiaj pokazać chyba najbardziej epicką dioramę D-Day, jaką kiedykolwiek miałem okazję budować. Buduję ją w COBI Hobby Center wraz z pracownikami COBI Hobby Center, wraz z, z fanami COBI, którzy tutaj przychodzą. I już w tej chwili ta diorama jest naprawdę wyjątkowo epicka. Spójrzcie na to. Tam już jest zarysowane morze, jest już plaża. Budujemy już nasypy, na których pojawią się niemieckie umocnienia. Jest kawałek rzeki i powoli powstaje miasteczko z małym rynkiem. Jest też linia kolejowa. I to miasteczko ma stylizować trochę Carentan, choć docelowo mam nadzieję, że budynki i całe fragmenty dioramy będą wiernie odzwierciedlać rzeczywiste budynki w Normandii. Póki co na razie lepimy to tak jak jest, żeby mniej więcej wyglądało, żeby mniej więcej przypominało Normandię. Natomiast oczywiście, tak jak mówię, docelowo chciałbym, aby tutaj szczegóły były wyraźnie zaznaczone. Ta diorama ma przede wszystkim świetnie wyglądać, ma być atrakcyjnym miejscem do oglądania w COBI Hobby Center w Warszawie, ale docelowo ma stać się także punktem do grania w bitewniaka. W związku z tym diorama jest odpowiednio zaplanowana. Na górze wiszą także samoloty nad sufitem, natomiast docelowo te samoloty chcemy wymienić, tak żeby idealnie pasowały do lądowania w Normandii, do D-Day. Teraz chciałbym Wam bardziej szczegółowo pokazać całą dioramę. Warto wspomnieć, że głównym elementem tej dioramy jest wielki kościół, lekko zrujnowany, z wieżą kościelną dosyć wysoką. Ten kościół zbudował Kacper Jastrząb, którego serdecznie pozdrawiam, na pewno znacie go z grupy dyskusyjnej COBI Fans. No to co? Teraz zobaczcie detale całej tej dioramy. Przedstawię Wam najbardziej ciekawe fragmenty całej dioramy. Zaczynamy od morza. Spójrzcie. Morze wygląda naprawdę fajnie. Na razie jest dosyć płaskie, brakuje tutaj troszkę jeszcze fal, ale docelowo no, ma być dużo lepsze, choć już i tak wygląda całkiem epicko. Zwróćcie uwagę na to, że są użyte tutaj klocki turkusowe w kolorze turkusowym. Jest sporo przeźroczystych, które wyglądają jak fale. No i przede wszystkim jest tak, jest zaznaczona taka biała piana. Kolorem Dunkelgelb jest zrobione mokre nabrzeże, tak, czyli mokry piasek, a sama plaża jest zrobiona z normalnego piaskowego koloru. Żeby nie była zbyt nudna, pojawiły się na niej leje po bombach, zaznaczone wybuchy. Oczywiście pojawią się tutaj także jeże i specjalne specjalne umocnienia i zabezpieczenia przed desantem, które stosowali Niemcy w Normandii. To były między innymi specjalne miny i inne elementy. Warto wspomnieć o tym fajnie zaznaczonym śladzie, który zostawił czołg Sherman. Shermana tutaj jeszcze nie ma, natomiast docelowo oczywiście Sherman się tutaj pojawi. Spójrzcie, są takie fajne ślady od, od, aż od morza i tutaj docelowo ma być postawiony Sherman. Na razie są zaznaczone na plaży leje po bombach, wybuchy, natomiast docelowo, tak jak mówię, pojawi się tych elementów znacznie, znacznie więcej. Spójrzcie, również warto wspomnieć o tych zaznaczonych falach piasku pozostawionych przez morze. To wygląda naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Myślę jeszcze dosyć intensywnie nad tym, żeby tutaj już blisko skał zrobić takie dodatkowe umocnienia z piachu, taką wydmę, za którą też mogą się chronić Niemcy. Tutaj będą oczywiście też druty kolczaste, tak żeby całe te stanowiska niemieckie były wyraźnie umocnione. Zaczęliśmy budować już skały. Oczywiście one są na razie tak zaznaczone. Docelowo chcemy je cyzelować, bardziej dopracować tak, żeby wyglądały znacznie bardziej atrakcyjnie. No tutaj zaczęliśmy już też budować umocnienia niemieckie. To będą takie okopy, tutaj z tyłu też będą zabezpieczone, więc wydaje mi się, że będzie to wyglądało naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Docelowo chciałbym tutaj postawić też taki naprawdę wielki bunkier. No, ale póki co postawiliśmy na razie te dwa bunkry z Company of Heroes. Prawdopodobnie jeszcze je troszkę przebudujemy, na przykład zabudowując tutaj tył. Spróbuję Wam może pokazać widok od, od schronu, a w zasadzie od bunkra. Może się to uda. <laughs> Całkiem nieźle to wygląda, popatrzcie. I tutaj z poziomu plaży. Naprawdę, naprawdę fajnie to wygląda. No. To cała plaża w całej okazałości. Ona jest szeroka, <clears throat> a w zasadzie długa na, <clears throat> na trzy płyty konstrukcyjne. Każda z płyt ma pięćdziesiąt jeden centymetrów. A szeroka jest na pięć i pół płyty konstrukcyjnej, więc jak widzicie, jest całkiem, całkiem szeroka.
Nie, powiedziałem pięć, a powin-, powinienem powiedzieć cztery i pół, bo szerokość to cztery i pół płyty konstrukcyjnej. Zaznaczam, każda płyta konstrukcyjna ma pięćdziesiąt jeden na pięćdziesiąt jeden centymetrów, czyli sześćdziesiąt cztery na sześćdziesiąt cztery study. Sama diorama, jak widzicie, jest naprawdę ogromna, <clears throat> czyli ma tutaj ponad dwa, dwa metry, dwa metry dwadzieścia, około dwa metry dwadzieścia na raz, dwa, trzy, na cztery, na ponad cztery metry. Więc <laughs> jest, jak widzicie, naprawdę ogromna. Specjalnie nie jest szersza niż, niż cztery i pół płyty konstrukcyjne, dlatego, żeby dało się spokojnie sięgnąć ręką do połowy dioramy z każdej strony. Czyli żeby nie było tak zwanych em, miejsc, e, do których nie ma dostępu, czyli tak zwanych czarnych miejsc. Em, spójrzcie też, e, że w tych skałach, w tych nasypach są trzy punkty, przez które będzie się można przedrzeć, czyli taka główna droga prowadząca do plaży. Tam planujemy przygotować takie specjalne niemieckie umocnienia, jakieś druty kolczaste, jakieś takie stanowisko umocnione. I tutaj jeden i tam drugi przesmyk, takie na tyle szerokie, żeby zmieściły się tam spokojnie czołgi. Także plaża wygląda, jak widzicie, naprawdę epicko. Nie mogę się już doczekać, jak rozstawimy tutaj figurki i będziemy mogli przygotować też czołgi i barki desantowe. Oczywiście epicko będą wyglądały również te nasypy, w których pojawią się figurki niemieckie, w których się pojawią między innymi działa czy, czy <clears throat> stanowiska przeciwlotnicze. No i jak widzicie, tu będzie pas zieleni. Prawdopodobnie tu się pojawi trochę drzew. No i rzeka. Rzeka z dwoma mostami. Tu pojawi się jeszcze bród, czyli takie miejsce, przez które można się też przedrzeć pojazdami i piechotą. Po to, żeby były co najmniej trzy miejsca, przez które można się przedrzeć przed, przez rzekę. I w ten oto sposób będzie się można dostać już w rejon miasteczka. Tutaj będzie prawdopodobnie jakaś farma, czyli ze względu na to, że tu jest inny zielony odcień, zrobimy tu być może jakieś pola uprawne, czyli ta ziemia będzie traktowana jako teren trudny. Tutaj będzie umocnienie niemieckie, tutaj się pojawił jakiś taki hangar ze starego zestawu lotniczego COBI, ale to raczej go stąd usuniemy.
Tutaj jest niewielki las, ale ten las na pewno jest do wymiany. Ta zieleń mi się tutaj jaskrawa nie, nie do końca podoba, więc te drzewa będziemy musieli przerobić. Natomiast jest torowisko. Torowisko dlatego, że w miasteczku Carentan we Francji była stacja kolejowa i były tory. Tory musiały się też tutaj pojawić choćby po to, żeby w czasie, kiedy nie będziemy grać w grę bitewną, żeby na tym stole po prostu były figurki, były pojazdy i właśnie na przykład lokomotywa, żeby można było zobaczyć, jak to wygląda. Teraz spójrzcie, jak wygląda świetnie ten kościół. On jest zbudowany też tak, żeby można było wstawić tutaj figurki, żeby on nadawał się też dobrze do bitewniaka, ale popatrzcie się na te uszkodzenia. To jest naprawdę świetnie zbudowane. Prezentuje się to naprawdę super. Niestety tu czasem pojawiają się dzieciaki jakieś i wciskają jakieś klocki, które kompletnie nie pasują. Um, ale no zobaczcie, jak to fajnie wygląda, jak to jest zbudowane. Tutaj ten um, zegar, ta uszkodzona wieża, to jest naprawdę epickie. No i tutaj z tej strony kościół wygląda też świetnie. Naprawdę jestem zachwycony, jak to się fajnie prezentuje. Ten kościół robi robotę. Być może go później damy na jakąś inną dioramę, a tutaj wstawimy kościół Saint-Église, który będzie wydawało wkrótce COBI. Natomiast tutaj się już pojawił taki niewielki rynek. Będziemy oczywiście jeszcze nad nim pracować. I wokół tego rynku pojawią się budynki. No ja tutaj taki zbudowałem jeden, uszkodzony, ale taki właśnie po to, żeby można było tutaj wstawiać figurki. Wygląda, myślę, że całkiem przyzwoicie, jak na taki naprawdę na szybko budowany. Tutaj też jest jakaś taka ścieżka, chociaż ona jest do wymiany, bo ona mi się kompletnie nie podoba. Podobnie zresztą jak to jeziorko, które jest troszkę zbyt bardzo kwadratowe. No i przede wszystkim te drzewa są do wymiany, tak jak mówię, nie podobają mi się takie pstrokate. No a tutaj mamy też jakiś taki placyk, więc prawdopodobnie tutaj w tym miejscu pojawi się stacja kolejowa, ewentualnie tutaj dworzec kolejowy, taki niewielki, i tam właśnie zabudowania. Dzięki temu będzie to wyglądało, myślę, że naprawdę epicko. Spójrzcie na kościół od tyłu, jak dobrze wygląda. A tutaj okolice ołtarza są zniszczone. Tam warto by było jeszcze powstawiać jakieś ławki, żeby to wyglądało jeszcze bardziej epicko. Może jakiś cmentarz tutaj niewielki, żeby, żeby to wyglądało bardziej prawdopodobnie. I spójrzcie, te samoloty wiszące na żyłkach nad dioramą wyglądają naprawdę super. Natomiast je trzeba wymienić tak, żeby one idealnie pasowały po prostu pod Normandię. Myślę, że tutaj lecące Dakoty I spadochroniarze amerykańscy będą robili robotę. Ta rzeka wygląda naprawdę świetnie. Te brzegi mi się tutaj też bardzo, bardzo, bardzo podobają. Więc jak widzicie, ta, przed tą dioramą jest naprawdę ogromny potencjał. Jeszcze dużo pracy przed nami, więc jeżeli macie ochotę i czas, możecie wpadać do COBI Hobby Center. Na Facebooku COBI Hobby Center będą ogłaszane spotkania, w których będziemy budować tę dioramę. Tutaj każda pomoc się przyda, szczególnie w wyszukiwaniu klocków, bo widzicie, ta diorama pochłonie naprawdę masę klocków. Ale jestem przekonany, że jak my ją skończymy budować, to będzie wyglądała naprawdę, naprawdę spektakularnie. I dodam bezwzględnie, że ona jest budowana w systemie modułowym, czyli w bardzo prosty sposób ją będzie można rozmontować, przenieść albo właśnie wymieniać jakieś elementy, żeby wyglądały po prostu bardziej fajnie, więc na razie ją po prostu ogarniemy tak, żeby, żeby było ok, a później stopniowo będziemy budować ją bardziej szczegółowo, tak żeby wyglądały te poszczególne elementy bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Już teraz moim zdaniem ona naprawdę wygląda fajnie. Spójrzcie jeszcze tutaj od góry. Ta diorama naprawdę, naprawdę robi fantastyczne wrażenie. Warto to zobaczyć na żywo. Przypomnę, COBI Hobby Center, czyli sklep firmowy COBI jest przy ulicy Szaserów sto pięć A w Warszawie. Jest czynny od poniedziałku do piątku, od godziny jedenastej do dziewiętnastej, a w soboty i niedzielę handlowe od dziesiątej do dwudziestej. Epicka jest ta diorama, wygląda naprawdę, naprawdę świetnie. Mam nadzieję, że zaciekawiłem Was tą dioramą. Mam nadzieję, że będziecie chcieli odwiedzić COBI Hobby Center i pomóc przy budowie tej dioramy. Bardzo, bardzo wkrótce pojawią się trzy paki D-Day, które na pewno pomogą uzupełnić tę dioramę o piechotę i spadochroniarzy. Niemców tutaj też nie zabraknie, więc myślę, że ta diorama wkrótce będzie robiła takie naprawdę, naprawdę epickie wrażenie. Ja y, chcę też na tej dioramie pokazać kilka własnych konstrukcji, zarówno moich, jak i innych fanów COBI. Bardzo wkrótce zaprezentuję Wam między innymi szybowiec desantowy amerykański, który zbudowałem w skali jeden do trzydziestu pięciu. Niektórzy z Was pewnie go widzieli już w twierdzy Modlin. Czy moją Dakotę C czterdzieści siedem zbudowaną również w skali jeden do trzydziestu pięciu, więc wygląda <laughs> tak naprawdę, naprawdę na sporą. Tu na pewno pojawią się również nowe Jeepy Willysy w skali jeden do trzydziestu pięciu, które bardzo wkrótce trafią do oferty COBI, więc naprawdę, naprawdę zapowiada się świetna diorama. Na pewno będę chciał zagrać w bitewniaka na tej dioramie, na pewno będę chciał e, zrobić jakieś takie specjalne e, nagranie w mundurach na przykład, żebym grał w mundurze amerykańskim. Myślę, że to może fajnie wyglądać.
E, To tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że Wam się ta diorama podoba. E, Napiszcie koniecznie komentarz, e, napiszcie koniecznie, jakie macie pomysły, co tu można by było poprawić, co tu można było ulepszyć, co można by było zmienić. Dajcie koniecznie łapkę w górę i pamiętajcie o subskrypcji kanału Buduj Historie. Z góry Wam dziękuję za wszystkie komentarze i za wszystkie lajki i do zobaczenia w kolejnych materiałach, ponieważ na bieżąco chcę nagrywać postępy przy budowie tej niesamowitej, moim zdaniem, dioramy z klocków konstrukcyjnych COBI. Pamiętajcie, sto procent COBI, wszystkie klocki zostały wyprodukowane w Polsce. Do zobaczenia, miłego dnia, cześć!